Jaka była najbardziej upokarzająca rzecz, którą zrobiłeś przed wszystkimi? Stało się to w siódmej klasie. Zawsze miałem problemy z pęcherzem i musiałem chodzić do łazienki średnio co dwie godziny. Nie wiedziałem, dlaczego się to dzieje, ale mój pęcherz był również wrażliwy podczas stresu. Pamiętam, jak podczas stresującego sprawdzianu z matematyki ledwo nie wytrzymałem i popuściłem wody pomimo skorzystania z toalety pięć minut przed dzwonkiem. A więc pewnego dnia przed lekcją matematyki wraz z kolegami postanowiliśmy zrobić konkurs, kto najszybciej wypije półlitrową butelkę wody. Nie będąc świadomy, jak źle może się to skończyć dla mojego pęcherza, wypiłem pół litra wody w, uwaga, piętnaście sekund. Nie będąc w łazience przez dwie godziny i mając w sobie ponad pół litra wody, wszedłem do klasy i usiadłem. Po pięciu minutach zacząłem czuć nieprzyjemną chęć pójścia do łazienki. Jak to moi koledzy mówią, krecik zapukał w taborecik, wtedy zdałem sobie sprawę, że wypiłem taką dużą ilość wody, a ponadto nie byłem w łazience od dwóch godzin i może się to źle skończyć. Sam ten fakt mnie zestresował, a tak jak mówiłem, ciężko mi jest utrzymać pęcherz podczas stresu. Mój stres spotęgowała nauczycielka matematyki, która nagle wywołała mnie do tablicy. Byłem przerażony. Nie mówiłem wam o tym, ale nasza nauczycielka jest okropna. Zadaje nam bardzo trudne pytania, czasami spoza podstawy programowej i często na nas krzyczy. Jedną z moich koleżanek przepytywała przez trzydzieści minut i wyśmiewała za każdą pomyłkę przed całą klasą. A więc idąc do tablicy, mając z tyłu głowy wszystkie te rzeczy, byłem sparaliżowany. Pani zadała mi pierwsze pytanie, rozwiąż równanie dwa x plus osiem równa się piętnaście. Wiedziałem, jak to zrobić, ale nie byłem w stanie tego rozwiązać, mając taki stres. Pani zaczęła się do mnie przyczepiać, dlaczego nie słuchasz na moich lekcjach? Samo równanie się nie rozwiąże, jeszcze bardziej mnie to zestresowało i próbowałem coś pisać na tablicy, jakieś losowe cyfry i nagle cała klasa zaczęła się śmiać. Z moich obliczeń wynikało, że dwa plus trzy równa się minus pierwiastek z dwóch. Nie byłem w stanie wydusić z siebie żadnego słowa. W końcu pani zobaczyła, że nic do mnie nie dociera, więc raptownie mną potrząsnęła i krzyknęła Marek. Tak, Marek to moje imię. Wtedy mleko się wylało. Dosłownie. Nie wytrzymałem presji i przez nagły ruch nauczycielki zsikałem się przed całą klasą. Pode mną zaczęła robić się kałuża wody, a moje spodnie były mokre w okolicach krocza. Każdy zamilkł, w tym ja. Szybko wybiegłem z klasy, z kamienną twarzą i będąc już na korytarzu, słyszałem histeryczny śmiech całej klasy. Nie byłem w stanie wrócić tam i spojrzeć się wszystkim w oczy. Nie wróciłem się nawet po swój plecak. Następnego dnia zmieniłem szkołę i już nigdy tam nie wróciłem.